Rejken, zabieraj puste literatki i marsz do kuchni robić nowe drinki. Twoja kolej!
Tylko się pośpiesz, bo zaraz będą reklamy w Polsacie i druga połowa meczu się zacznie.
No już idę, idę.
Rejken, co jest? Dlaczego wróciłeś z pustymi literatkami?
Boogie, coś jest nie tak. Twoja kuchnia zniknęła.
Zordon, chyba sobie jaja robisz.
No mówiliśmy ci ostatnio, żebyś nas nie teleportował, kiedy nasze literatki są puste, co?
Przepraszam, TheBBRcast, ale potrzebuję waszej pomocy.
O co biega?
Polski YouTube jest coraz bardziej zaśmiecony gównianymi filmikami. Filmiki te są słabej jakości o niskiej rozdzielczości. Nie wspomnę, że jakość dźwięku jest tragiczna. Setki takich filmów pojawia się każdego dnia, zaśmiecając nasz YouTube, a filmiki o dobrej jakości są minusowane i krytykowane od pierwszej minuty po publikacji. Raz to już udowodniliście, ratując Ziemię przed niszczycielską kometą, która leciała w naszym kierunku.
Ps, byłem przekonany, że nam się nie udało.
I dlatego jeszcze raz chciałbym was prosić o pomoc. Jesteście naszą jedyną szansą. Pomożecie?
Wybacz, Zordon, ale to nie nasz problem.
Kupię wam tyle whisky, ile tylko zdołacie wypić.
No i to zmienia postać rzeczy.
Powiedz nam więcej o tej misji.
Misja ta jest bardzo niebezpieczna i wymaga niezwykłych umiejętności. Wkroczycie do świata, w którym obowiązują zupełnie inne prawa. Zobaczycie rzeczy, które nigdy nie powinny wyjść na światło dzienne. YouTube'owy Matrix jest niebezpieczny.
Przestań przynudzać i przejść do konkretów.
Cel misji to zlikwidowanie serwerowni, z której wysłane jest tysiące gównianych filmów każdego dnia, a następnie zrównać ją z ziemią.
Wreszcie będę mógł wykorzystać swoje T N T. Yeah, już mi się to podoba.
Musicie być bardzo ostrożni. Budynek ten jest prawdopodobnie pilnie strzeżony przez hejterów w obcisłych spodniach.
Aj, tacy są najgorsi. Nie będzie łatwo, panowie. Dobra, nie ma na co czekać. Idziemy! Im szybciej wyruszymy, tym szybciej wrócimy.
TheBBRcast?
Tak, Zordon?
Nie wiem, czy byście byli zainteresowani, ale uszyłem dla was specjalne kombinezony. sto procent lateks, są bardzo wygodne i dobrze się w nich chodzi.
Kurde, fajne. Tylko mi się tak troszkę w tyłek wrzynają.
Ja chodzę w czymś takim po mieszkaniu i jakoś mi nie przeszkadza.
Zordon, wielkie dzięki, ale jednak wolimy swoje przepocone dresy. W tym się najlepiej czujemy.
TheBBRcast, czas już na was. Musicie jak najszybciej wyruszyć. To w waszych rękach leży los polskiego YouTube'a. Wykorzystajcie wiedzę zdobytą w poprzednich misjach. Niech moc będzie z wami. Oczywiście, troszkę cisną, ale dlatego je lubię.